Mateusz Hermit, jestem specjalistą produktowym do spraw maszyn towarzyszących w firmie AgroSieć Maszyny. Chciałbym omówić jedną z funkcjonalności systemu elektronicznego marki Väderstad WSX, która jest dostępna dla siewników punktowych Tempo, dla modeli L, V oraz F od sezonu 2024. Ta funkcjonalność jest funkcjonalnością standardową dla systemu WSX. Polega ona na kompensacji wysiewu na łukach, niezależnie od tego, czy sekcje znajdują się po wewnętrznej, czy po zewnętrznej, czy po środku pokonywania łuku, zachowują taką samą normę wysiewu na całej szerokości maszyny dzięki zamontowanym na każdej sekcji żyroskopom. System WSX jest systemem elektronicznym typu otwartego, co to oznacza, że w przyszłości producent Väderstad może wprowadzać nowe funkcjonalności do siewników Tempo.